Jest właśnie po drugiej. Wyjechaliśmy niedawno. Mamy dojechać jutro o godzinie około szóstej do Bandar Lampung. A teraz właśnie jedziemy z Bengkulu. Jedziemy travelem, czyli takim, mm, takim vanem, większym troszeczkę samochodem. Ma trzy rzędy siedzeń w sumie. Z przodu dwa, kierowca i pasażer. Potem trzy osoby i na końcu my siedzimy właśnie na samym końcu. Mamy cały rząd dla siebie, dwie osoby. Nawet całkiem wygodnie się podróżuje. Więc przed nami około szesnastu, może siedemnastu, może jak nie będzie przygód, a jak będą przygody, to może być ze dwadzieścia godzin. Mogliśmy jeszcze jechać autobusem o połowę taniej.
Bawa dua, cuman dia ada ayaan.
Autobus kosztował sto trzydzieści tysięcy, ale już po ostatnich przygodach jazdy z autobusem w klasie ekonomii
Udah, maksudnya kalau ada
Ekonomiczną klasą
to
tambahan dari kau, aku
ciepniemy. Za darmo Niemcy.
podziękowaliśmy.
terima kasih nian ini toh.
E, tutaj tym travelem kosztuje dwieście pięćdziesiąt tysięcy od osoby, ale jest bardzo wygodnie, ponieważ odebrał nas z hotelu.
Oh,
Nie trzeba jechać na dworzec, tylko odbiera nas z miejsca, gdzie akurat jesteśmy i zawiezie nas też pod drzwi tam, gdzie będziemy chcieli, w docelowym miejscu, więc bardzo wygodnie.
iya ya. Mudah-mudahan baik ada lebih. Aku doa ke kau lebih dari nak kau muat tujuh dapat lebih, lebihnya pakai ngirim aku. Nah, ya bagus doa aku itu baik.
Mamy przerwę na jedzenie. Całe szczęście, bo jest tam trochę niedobrze. Pan tak jeździ i są takie serpentyny. Góra, dół, lewo, prawo. Ale kupiliśmy sobie Antimu, czyli taki środek e, na chorobę lokomocyjną.
Tak jak Apimarin polski.
Mhm. Zaraz, zaraz sobie weźmiemy, zjemy sobie teraz właśnie jeszcze mi ayam pangsit, to troszeczkę inaczej wygląda. Mam nadzieję, że będzie trochę lepiej. Bo, bo mało nie żygnęliśmy podczas drogi.
A jeszcze pan się pyta, czy przeszkadza nam, że pali papierosy. Mówimy, że tak. On, no sorry, sorry, a za pół godziny znowu zapalał następnego. Super.
I jeszcze, żeby nie było, że po prostu nie znosimy, źle nam robi podróż, to jest jeden dopiero z chyba trzeci raz, kiedy jest nam naprawdę niedobrze podczas naszej tutaj już dziewięciomiesięcznej podróży. E, to drugi raz, jak jedziemy samochodem, mamy taką, taką chorobę, ale naprawdę tutaj są takie serpentyny. Zresztą widać, jak właśnie jedziemy. A te proszki, o, to jest takie opakowanie i takie różowe tableteczki.
dziesięć tabletek.
dziesięć tabletek za złoty dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć.
Więc dosyć tanie.
To są skuteczne.
No i są troszeczkę, mhm, są bardzo skuteczne.
Są bardzo skuteczne.
Trochę robi się po nich, e, e, robimy się po nich trochę śpiący.
Nie, fajnie jest.
Ale tak dosyć przyjemnie.
<laughs>
Przyjemne uczucie. No to kontynuujemy jazdę. Jest już godzina, która?
No, piątek pewnie.
E, szósta, już jest szósta.
O, właśnie.
To do zobaczenia później.
O kurwa, co się przed chwilą stało?
Ja pierdolę.
Właśnie wypaliliśmy z drogi i chyba dachowaliśmy też, przynajmniej przewróciliśmy się na bok. Na szczęście nic nam się nie stało.
No przez, przez idiotę kierowcę, który zapierdala i się bawi w kubicę.
Bisa nggak ya? Hah? Hah?
Uff, na szczęście nic się... Mam tylko jakieś... Czuję tylko lekkie siniaki na nodze.
Pak, mobilnya bisa nggak goyang nggak bang?
Ale, ale nic się nie stało.
Enggak, enggak aman.
O kurde.
Hah? Itu apa tanahnya?
Kasia też w porządku, pasażer też w porządku, nie wiem jak kierowca chyba też w miarę w porządku.
Tanah itu udah.
Wygląda na to chyba, że nie dachowaliśmy, tylko się zsunęliśmy tutaj z drogi i tylko spadliśmy w rów. I zatrzymał się już jakiś samochód. Samochód leży w rowie.
Depannya ini nahan, nggak bisa ngancing.
O kurde.
To jest cud, że, że my żyjemy. Ja się bałam, że się tobie coś stało, bo ty leżałeś.
To by się nic na pewno nie stało.
Nic mi się nie stało, trochę mi boli ręka i noga.
Na szczęście nie dachowaliśmy, tylko wpadliśmy w rów.
Ale, ale w taki wysoki rów.
No tam prawdopodobnie stamtąd jechaliśmy.
Bo pan się bawił w kubicę.
I tutaj.
Pan myślał, że jest Schumacherem.
Tak właśnie kończy się szaleńcza jazda przez Indonezyjczyka, który chciał być Kubicą lub innym jakimś Schumacherem. Właśnie dotarliśmy już do hotelu. Wypadek mieliśmy około dziewiątej. No niestety połączyli nas dwa samochody w jeden i cieśniliśmy się jak sardynki przez... No jest teraz e, prawie szósta, no do, powiedzmy do piątej. Czyli siedem godzin ciśnieliśmy się w cztery osoby na trzymiejscowej kanapie w środku tego samochodu. No po prostu masakra, ja tak nas... Kasie boli noga, coś chyba obiło jej kolano. E, ja mam obtartą, obtartą trochę nogę, no u mnie nic poważnego. Dotarliśmy do, do hotelu, jest trochę droższy niż myśleliśmy, ale całkiem fajny standard jest.
Bo jest odnowiony.
Bo cenę mieliśmy ostatnie z zeszłego roku podaną, a chyba od tego czasu odnowili i naprawdę wygląda bardzo fajnie ten hotel. Wisma The Green. Jeszcze taki kącik z biureczkiem. Za oknem za bardzo nic ciekawego chyba nie ma.
Dwa łóżka niestety. Dostaliśmy, o, w komplecie jest szampon. Tu był pakiet do mycia zębów, mydełko, tak, śniadanie od szóstej do dziewiątej.
Mamy śniadanie w cenie. No właśnie, to będziemy mieli dwa śniadania teraz? Jakoś trzeba to...
<laughs> I taka skromna łazieneczka. Prysznic oczywiście leci na, na sam środek.
Ale ładna. Ale jest jej umywalka.
A, jest też umywaleczka. O, nawet kapcie mamy, dwie pary kapci. A za drzwiami... A za drzwiami w ten sposób. Długi korytarz, sporo pokojów jest. Tam jest ulica, na którą przyjechaliśmy. I tutaj na dole jest recepcja. No to po dzisiejszych przygodach to będzie chyba w takim razie tyle. No ale ci kierowcy to po prostu jeżdżą jak szaleni, ponieważ tutaj jest taka, takie przekonanie, że im szybciej dojedzie ten samochód, tym, tym lepiej. I tym niby lubię, ludzie później będą chcieli go wybierać, bo szybciej dojadą. No ale jeżdżą jak wariaci, no po prostu masakra i szarpią, bo nam właśnie wtedy też niedobrze, bo jeżdżą strasznie, strasznie nerwowo. Szarpią, hamują, no i takie były tego efekty. No ale nie, na szczęście ja jestem cały, Kasia coś ma troszeczkę z nogą, ale to może do rana jej przejdzie, bo chyba ma po prostu obitą tylko. Więc no, mimo wszystko łapka w górę, e, subskrybujcie, jeżeli chcecie zobaczyć, co, co będzie się działo dalej, jakie są nasze dalsze perypetie. Jeżeli coś macie ciekawego, to też czekamy, czekamy na komentarze i do zobaczenia. Na razie.